Witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi ostatniego meczu w tym roku. Tak, to jest ostatni mecz Wisły Kraków w tym roku. Mecz z Polonią Warszawa na R22. Spotkanie, żeby, no cóż, dopiąć swego, żeby też Mariusz Jop z czystym kontem, czy zakończył pracę na ten moment z Wisłą Kraków, tego jeszcze nikt nie wie. Myślę, że nawet sam prezes Królewski nie ma na to jeszcze pomysłu, więc myślę, że sam Mariusz Jop chce wygrać to spotkanie, chce gdzieś tam właśnie no, dać powody ku temu, żeby go na stałe zatrudnić. Nie będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, czy to jest ważne, czy tak się stanie, czy to popieramy i tak dalej, i tak dalej. W tym będzie takie podsumowanie rundy i o tym sobie na pewno powiemy z ciekawymi gośćmi, bo na pewno, jak wiecie, zawsze te podsumowania rundy, zawsze zapraszam różnych ludzi, czy to chłopaków okiem Wiślaków, ale tym razem mam na to plan, żeby was zaskoczyć i myślę, że będzie osoba, która się jeszcze na tym kanale nie pojawiła, a będzie to osoba stosunkowo znana w środowisku wiślackim. Mam nadzieję, że mi się uda ją tutaj przekonać i ona się na kanale tutaj pojawi. Polonia Warszawa. Polonia Warszawa, która zajmuje w tym momencie 14. miejsce, gromadząc na swoim koncie 19 punktów. No dla porównania Wisła Kraków ma 28 punktów, jest to miejsce siódme. No tam faktycznie jest ciasno i myślę, ale tak samo myślę, że tak trzeba sobie jasno powiedzieć, że Polonia też w tej walce o utrzymanie też tam też jest ciasno, tam też Polonia musi się naprawdę sprężyć, więc na pewno też samej Polonii zależy, żeby w tym meczu wygrać, z racji tego, że no dwa mecze, które rozegraliśmy w tym sezonie z Polonią, no Wisła wygrała. No o ile ten mecz Pucharu Polski, no to raczej tutaj no zasłużenie jednak wygraliśmy w tym meczu, to ten pierwszy mecz ligowy, no można powiedzieć, no to dosyć kontrowersyjny. Myślę, że nie każdy, wiele osób uważa, że ten mecz powinien, że ten Wisła ten mecz trochę sfarciła. No i ciężko się z tym nie zgodzić, bo jednak ta sytuacja była troszkę kontrowersyjna, było to takie, no ciężka decyzja dla pana sędziego, więc czy ona była słuszna, czy niesłuszna, no to już jest drugorzędna kwestia. Już tego nie zmienimy zresztą, więc po co o tym nie dyskutować, ale na pewno Polonia jest rozdrażniona. Polonia też, jakby nie było, chce grać tutaj o utrzymanie, a myślę, że zwycięstwo z Wisłą Kraków to by im dużo dało, ale no, to będzie to bardzo ciężko, wiadomo, Polonia Warszawa no, dysponuje takimi piłkarzami, jakim dysponuje. Nie mówię, że to są bardzo źli piłkarze, bo niektórzy z nich naprawdę mają bardzo dobre statystyki i jakby no, można dużo o nich dobrego powiedzieć, ale trzeba sobie zdać jasno sprawę. Wisła Kraków tą kadrę ma lepszą, może ten potencjał nie jest do końca wykorzystany, ale z całą pewnością i z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że Jeżeli Wisła Kraków zagra tak samo jak w meczu z Górnikiem Łęczna, to jestem naprawdę spokojny o wynik niedzielnego spotkania. Bo uważam, że tak grający Dawid Szot, tak grający Goku, który oczywiście tam parę zwodów mu nie wyszło, czasami się zakiwał, ok, ale próbował konsekwentnie i w końcu mu to zaczęło wychodzić. Jeżeli Szymon Sobczak zagra tak jak w drugiej połowie, jeśli wystąpi oczywiście, bo tutaj to też jest dyskusyjna kwestia, no to wtedy będziemy mieli do czynienia z tym, że naprawdę, naprawdę Wisła Kraków spokojnie sobie ten mecz wygra. Nie będę tutaj stawiał wyników, bo wiem, że czasami stawiam na odwrót i się rozwścieczacie z tego względu, więc po prostu to sobie odpuścimy, ale spodziewam się, że naprawdę Wisła pokaże jakość, Wisła dobrze pożegna się w 2023 roku i wygra to spotkanie, nie wiem czy bardzo wysoko, ale na pewno pewnie, na pewno będziemy zespołem przeważającym, no i przede wszystkim skutecznym. Tego bym sobie życzył, bo w ostatnich meczach to też trzeba powiedzieć, że Wisła Kraków jest skuteczna. W meczu pucharowym była skuteczna. Może nie wszystko wchodziło, ale była skuteczna. Jakby ten procent skuteczności jest na dużo wyższym poziomie. Tak samo było to w meczu z Górnikiem Łęczna. Być może w tej pierwszej połowie mogło być lepiej, aczkolwiek uważam, że tak to powinno wyglądać. To nie jest marnowanie sytuacji za sytuacjami, tylko no jednak gdzieś tam większość tych sytuacji, te sytuacje stuprocentowe są jednak wykończone. Chyba że no gdzieś się pojawia rozluźnienie, no to wtedy wiadomo, te sytuacje często, gęsto są marnowane. Gdyby tak było przez całą tą rundę, myślę, że no kilka punktów mielibyśmy więcej. No ale cóż, jest jak jest, słuchajcie, Wisła Kraków ma szansę tutaj naprawdę no, znaleźć się na miejscu barażowym i to byłoby dla nas bardzo, bardzo istotne. Nie zawsze z takim, no, z dużo lepszym nastrojem na pewno byśmy przystępowali do czego? No, do nowej rundy. Nowa runda, nowe nadzieje, można by powiedzieć. Startowalibyśmy na pewno z dużo lepszej sytuacji niż było to sezon wcześniej. Ale dobrze, zanim tutaj o Wiśle Kraków i o naszych jakby pragnieniach odnośnie tego spotkania, powiedzmy sobie słów kilka, no bo tu nie będziemy się dużo wypowiadać, no już tyle mówiliśmy o Polonii, że to już naprawdę w tym sezonie to jest najczęściej zespół, z którym się mierzyliśmy. No i muszę powiedzieć tak, Polonia na pewno w tym momencie, no oczywiście w tym momencie ma utrzymanie, tak? Jest na tej pozycji bezpiecznej, aczkolwiek no z tego co wiem, no kibice są troszkę lekko rozczarowani, bo no też trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz, że tam jednak były tam dwa awanse z rzędu, także tutaj na pewno to no, liczyli, że pierwsza liga też jakoś tam im pójdzie lepiej, ale słuchajcie, no prawda jest taka, że pierwsza liga, a przeskok między pierwszą a drugą ligą jest, no jest to jakiś tam delikatny przeskok. To nie jest tak, że szczególnie, że trzeba brać pod uwagę to, że ta kadra to nie jest jakoś bardzo wzmocniona. To jest kadra w dużej mierze, która była po prostu w drugiej lidze, Wzmocniona, było kilka oczywiście wypożyczeń i tak dalej, ale tego chyba troszeczkę było za mało. Uważam, że w kilku spotkaniach pewnie gdzieś tam brakło szczęścia i też ta sytuacja mogła być pewniejsza. No, na pewno kibice Polonii oczekują czego? Bezpiecznej pozycji. No tego jest bezpieczna pozycja, ale nie tak bezpieczna, żeby mówić, że ta drużyna spokojnie może się utrzymać. Na pewno jest to dla nich trudne, będzie to trudna runda dla nich na pewno, bo to nie jest powiedziane, że oni się na pewno utrzymają. Myślę, że tutaj problemem na pewno w jakimś tam stopniu jest regularność, bo jej brakowało. Brakowało tej serii, dużo meczów przegranych, dużo meczów również zremisowanych, tak? Były oczywiście zwycięstwa z Arką Gdynia, tak? To pamiętam ten mecz, bo nawet gdzieś tam go kawałek obejrzałem i to był niezły mecz Polonii. Gdzieś tam wykorzystali błędy Arki i ostatecznie wygrali to spotkanie. Na pewno jest to zespół, który gra do końca i to trzeba im przyznać. Były, ale dużo było porażek, no było oczywiście też zwycięstwo z Chrobrym Głogów. Nie, to nie jest tak, że oni przegrywali totalnie wszystko, ale były wysokie porażki z Wisłą Płock, była porażka ze Zniczem Pruszków, tak? Był remis z Resovią. Ten mecz, uważam, z Resovią można było spokojnie wygrać, bo też gdzieś tam kawałek tego meczu obejrzałem, końcówkę i wydaje mi się, że tutaj spokojnie Polonia mogła sobie ten mecz inaczej poukładać. Wygrana z Podbeskidziem. I tu był taki dobry, wydawało się, okres. To się wydawało dobrym okresem jakby Polonii, bo tu wygrała Polonia, uwaga, 3 mecze z rzędu i się wydawało, że to pójdzie. No ale potem przyszła Lechia przegrana, gdzie Polonia, uważam, całkiem nieźle się zaprezentowała. Potem był remis z Niecieczą, co też można było powiedzieć, że było ok. No ale potem przyszła Wisła Kraków w Pucharze Polski. Tutaj nie był to jakiś genialny mecz, ale wygraliśmy ostatecznie 3-0. Potem było remis z Górnikiem Łęczna, co też należałoby upatrywać w kontekście dobrego wyniku. Była też sromotna porażka z Odrą Opole, czyli rewelacją tej ligi. Remis ze Stalą, gdzie tu umówmy się, no jednak z takimi zespołami, jeżeli Polonia chce bezpiecznie się utrzymać, musi wygrywać, musi przepychać takie spotkania. No i co? No i potem też ostatnio porażka z GKS-em Tychy, co też nie dziwi, bo GKS całkiem dobrze się w tym sezonie prezentuje. No, różne mają fale, ale generalnie początek bardzo dobry, teraz tak różnie, w zależności od jakby dnia, można by powiedzieć, tak GKS Tychy się prezentuje. Także nie są to złe wyniki, no przedstawiłem wam w zasadzie wyniki, które mniej więcej są od całego sezonu i muszę wam powiedzieć tak.
Że to nie są złe wyniki, tylko no właśnie te kilka meczów decyduje o tym, że ta sytuacja w tabeli no jest taka, no jesteśmy w tej strefie bezpiecznej, ale nie ma takiego dużego jakby, no ten margines błędu jest nie taki duży, jakby się mogło wydawać. Słuchajcie, no w kadrze tego zespołu trenera Smalca jest kilku na pewno ciekawych piłkarzy. Tomczyk, może to nie jest piłkarz, który w tym sezonie dysponuje jakąś super formą strzelecką, bo bodajże to są 2 gole tylko, ale muszę powiedzieć, że on trochę na boisku ma troszkę inną rolę, mam wrażenie, niż miał w innych klubach, więc może stąd, ale na pewno tych bramek powinno być na jego koncie więcej. Na kogo bym szczególnie zwrócił uwagę w tym spotkaniu? Bajdur, który ma naprawdę dosyć dobre statystyki, tak trzeba sobie powiedzieć. 5 asyst, 5 goli, to naprawdę nie ma wstydu. I chcę powiedzieć jedną rzecz. Ja ostatnio skrytykowałem Jesusa Alfaro i, że tak powiem, uważam, że to było słuszne, jakby uważam, powiedziałem to co myślę o piłkarzu Białej Gwiazdy. I myślę, że gdyby Alfaro miał takie statystyki, to ja bym nie narzekał, bo 5 goli, 5 asyst, naprawdę wstydu nie ma. Jest Marciniec, jest Kuba Piątek, który, no wiadomo, jest to piłkarz jak najbardziej zdolny. Szymon Kobusiński, który ma na koncie w tym sezonie 4 gole. Mateusz Michalski. Także jest kilku piłkarzy, których można tutaj spokojnie wyróżnić, ale nie są to piłkarze, którzy, powiedziałbym, są tak dobrzy, że oni są wybitni, że oni to pociągną. Na pewno przydałoby się wzmocnić tą kadrę na okres zimowy, żeby tutaj no, sobie poradzić. No bo jeśli chodzi o to spotkanie, no faworytem jest Wisła Kraków. Jakby tutaj to nie chodzi tylko o ostatni mecz, to nie chodzi, to generalnie chodzi o to, że jakby no myślę, że jednak nawet samą tam indywidualnością naszego zespołu jesteśmy sobie w stanie poradzić z drużyną warszawskiej Polonii. Także no tak to wygląda moim zdaniem i myślę tyle o zespole Polonii. A powiedzmy sobie, no to co najważniejsze, po co się tutaj zgromadziliśmy o drużynie Wisły Kraków. No Duda w tym meczu nie zagra, ale też złapał kontuzję, no ale z racji kartek i tak by zagrać nie mógł, więc tutaj problem jest rozwiązany. Michał Żyro cały czas rehabilitacja, no Sapała dopiero za jakiś czas będzie trenował indywidualnie. Z moich informacji to wynika. Tyle można powiedzieć o sytuacji kadrowej Wisły Kraków. No i teraz może powiedzmy sobie o składzie, jaki ja bym widział. No myślę, że fajnie byłoby, gdyby, no myślę, że Kamil Broda zaprezentował się w ostatnim spotkaniu dobrze, tak trzeba sobie powiedzieć, dobrze się zaprezentował Kamil Broda i myślę, że on wyjdzie w pierwszym składzie. Myślę, że dobrze się również zaprezentował. Myślę, że większość zespołu się w ostatnim meczu dobrze zaprezentowała, więc ja to widzę tak. Kamil Broda, Bartosz Jaroch, Alan Uryga, Józef Kolej, Dawid Szot, Carbo, Bartosz Talar, też chciałbym go zobaczyć, Baena na skrzydle, Goku, a na dziesiątce, i to jest ważna rzecz, Patryk Gogu, bo tak go widzi właśnie Mariusz Jop, no i na szpicy Angel Rodado. Dlaczego tutaj nie dam Sobczaka? Bo jest taki wariant, że można zagrać na dwóch napastników, jasne. Ale jednak chyba wolałbym taki skład, chciałbym też dać szansę Gogułowi i też chciałbym szansę dać Talarowi, bo on też na to no daje takie akcenty, które wydaje mi się, że zaryzykowałbym w tym spotkaniu. Szczególnie też dlatego, bo o tym nie powiedziałem. Polonia gra bardzo taki otwarty futbol. Więc to pozwala jakby Wiśle Kraków, tutaj myślę, że to co potrafi Talar, czyli potrafi zagrać tą piłkę, potrafi też uderzyć, o czym już się zdążyliśmy przekonać, a Goguł jest w formie. Goguł jest w formie, a do tego Baena z Goku, no to będzie egzekucja moim zdaniem, do tego Rodado, który cały czas będzie straszył swoich rywali, biegnąc cały czas pod pressing i mam nadzieję, że reszta zespołu się do tego będzie stosowała, żebyśmy biegli do tego mądrego pressingu i myślę, że za Mariusza Jopa tak trzeba powiedzieć, ten pressing jest przemyślany, to poruszanie się na boisku jest inne niż za trenera Sobolewskiego, przez to ten odbiór piłki wydaje mi się, że częściej następuje niż w sytuacji właśnie poprzedniego szkoleniowca. No tak to widzę, ale myślę, że Wisła Kraków naprawdę przystępuje do tego meczu w mocnym zestawieniu i myślę, że powinna sobie w tym meczu poradzić. Jakby tutaj nie widzę innej możliwości. Wisła przede wszystkim, no Wisła jest w formie, no Wisła gdzieś tam złapała efekt tej nowej miotły. Myślę, że no można tak śmiało powiedzieć, zadziałał, tak? Czasami to działa, nie zawsze to działa. Efekt nowej miotły, można sobie z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, zadziałał w tym zestawieniu. No Mariusz Jop gdzieś tam, słuchajcie, no też nie ma co gadać, no, ma inne spojrzenie na wiele spraw, gdzieś tam pewnie pewne rzeczy widzi. Też trzeba powiedzieć jedną rzecz. No, z wieloma tymi piłkarzami pracował, bo czy Bartek Talar, czy Dominik Sarga, czy Gogu, tak, to są zawodnicy, których on widzi i on wie po prostu też, oni też wiedzą, czego on wymaga taktycznie i jakby uważam, że no jest to oczywiście ciekawy trener. Czy w przypadku wygranej on zostanie trenerem na stałe? Ja powiem wam tak, tak miałem nic nie mówić na ten temat, ale powiem. Na pewno po tym meczu i generalnie jest w gronie kandydatów do objęcia funkcji trenera Białej Gwiazdy, więc Jest na pewno wśród tych kandydatów, nie ma co tutaj gadać, jednak dobrze przygotował zespół, ale czy ostatecznie będzie trenerem, na to musimy jeszcze chwilkę poczekać. W programie, mówię, w programie takim, gdzie podsumujemy sobie tą rundę, no będzie dużo o trenerze Sobolewskim, o wielu, wielu aspektach, które się wydarzyły właśnie w tej rundzie. I miejmy nadzieję, że Wisła Kraków zakończy tą rundę okazałym zwycięstwem albo po prostu zwycięstwem, bo myślę, że chociaż to byłoby miło, żeby to było takie zwycięstwo z przekonaniem, zwycięstwo, gdzie będziemy naprawdę mogli za wiele elementów chwalić krakowską Wisłę. A ja się z Wami żegnam w tym materiale. No troszkę nawet długo wyszło, jak na taką zapowiedź wydawałoby się prostą, tak? Zazwyczaj to tak 12-13 minut powinno się zmieścić, a tu już ponad 16 minut, także już się z Wami żegnam. Oczywiście zapraszam również do subskrybowania tego kanału, by żadne filmy Was nie ominęły. No i cóż, nie przedłużam już więcej, bo już dość przedłużania. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.